Już po raz drugi Włocławek jest gospodarzem ogólnopolskiego turnieju osób niewidomych i niedowidzących w bowlingu. Zawody trwają od wczoraj i są rozgrywane na kręgielni międzyosiedlowego basenu miejskiego. Rywalizacja jest podzielona na kilka kategorii, a we wspólnej zabawie oprócz gospodarzy z klubu Pionek bierze udział około 80 zawodników, m.in. z Poznania, Łodzi czy Bydgoszczy.
Przyjechali ludzie z 19 klubów w Polsce, niewidomi i słabowidzący. B1 to jest całkowicie niewidomy, B2 ma ograniczoną, bardzo małą pole widzenia, B3 trochę większą, także no wszyscy są, B1 jest całkowicie, także gra wtedy B1 tam przy barierce i posiada asystenta, który mu podpowiada, co jak rzucać. A B2, B3 no, grają bez asystentów.
W barwach klubu Pionek startują zawodnicy z wieloma sukcesami na koncie, którzy cieszą się, że mogą na turnieju spotkać znajomych z innych miast.
To nie są drużynowe zawody, więc każdy gra indywidualnie, no, ale już po moim występie wiemy, że pewnie pierwsze miejsce już jedno mamy. 2 tygodnie temu zdobyłam mistrzyni Polski tytuł po raz kolejny, no i mam jeszcze na arenie międzynarodowej też tytuły, wicemistrzyni świata, mistrzyni Europy. Jesteśmy tu jak prawie rodzina, także znamy się od 15 lat, spotykamy się praktycznie co tydzień, co 2 tygodnie na wyjazdach, na zgrupowaniach, więc no, nawet częściej się z nimi spotykamy niż z rodziną, więc znamy się bardzo dobrze.
Jednym z fundatorów nagród na zawodach jest Urząd Marszałkowski. Obecny dziś na kręgielni Sławomir Kopyść również spróbował swoich sił w bowlingu.
Włocławskie środowisko niewidomych i niedowidzących kręglistów to naprawdę bardzo taka dynamiczna grupa, która zabiega o to, żeby właśnie te zawody odbywały się także we Włocławku. To już są drugie takie zawody. Liczymy na to, że jak zawsze będziemy w czołówce takich zawodów. Wszystkim życzymy powodzenia. To naprawdę świetna zabawa, ale także świetna forma rehabilitacji. Myślę, że to jest najważniejsza część, że niewidomi i niedowidzący sportowcy mogą tutaj realizować swoje pasje.
Jutro zakończenie turnieju. Najlepszym uczestnikom zostaną wręczone nagrody w postaci dyplomów i pucharów.